Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochane dzieci, bardzo serdecznie zapraszamy Was do wspólnego przeżycia naszych wielkopostnych rekolekcji. Dobrze wiecie, że w tym trudnym czasie trudno nam chodzić do kościoła. Bardzo boimy się pandemii. Dlatego w tym roku razem z dziećmi ze szkoły podstawowej w Załakowie postanowiliśmy przypomnieć Wam, jak należy świętować niedzielę. Dlatego też zobaczcie, taki jest tytuł naszych rekolekcji. Jak dobrze nie dzielić. A więc z jednej strony jak pięknie przeżywać niedzielę, ale z drugiej strony sprawić wszystko, aby nas to nie dzieliło, abyśmy byli wszyscy łącznie razem pojednani. Zapraszam Was do wspólnego przeżycia tego wyjątkowego czasu.
Zapraszamy na rekolekcje z Załakowa! Szczęść Boże! Witam Was serdecznie w pierwszym dniu naszych rekolekcji. Ciekawi mnie, jak często zastanawiacie się, dlaczego niedziela jest dla chrześcijanina najważniejszym dniem tygodnia. Dlaczego tak różni się od innych dni?
Każda niedziela jest pamiątką zmartwychwstania Jezusa. W ten dzień nie idzie się do szkoły. Nie pracuje się.
W tym dniu idziemy z rodziną na mszę świętą.
Dokładnie tak! Zgadza się! Posłuchajcie też, co na temat mszy świętej, czyli Eucharystii, można wyczytać w katechizmie Kościoła katolickiego.
Eucharystia jest źródłem i zarazem szczytem całego życia chrześcijańskiego. Inne zaś sakramenty, tak jak wszystkie kościelne posługi i dzieła apostolstwa, wiążą się ze świętą Eucharystią i do niej zmierzają. W Najświętszej bowiem Eucharystii zawiera się całe duchowe dobro Kościoła, a mianowicie sam Chrystus, nasza Pascha.
Msza Święta to nasze spotkanie z Jezusem Zmartwychwstałym i całą wspólnotą parafialną. Uczestniczenie we mszy to nasz obowiązek, ale przede wszystkim przywilej.
O ważności niedzielnej mszy świętej przypomina nam trzecie przykazanie Boże oraz pierwsze przykazanie kościelne.
Trzecie przykazanie Boże. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Pierwsze przykazanie kościelne. Niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymać się od prac niekoniecznych.
Pamiętajcie, że święta nakazane należy przeżywać jak niedzielę. Dla przypomnienia przedstawiamy listę tych świąt.
Świętej Bożej Rodzicielki Maryi 1 stycznia. Objawienie Pańskie 6 stycznia. Wniebowstąpienie Pańskie w siódmą niedzielę Wielkanocy. Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, Boże Ciało. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny 15 sierpnia. Wszystkich Świętych 1 listopada. Boże Narodzenie 25 grudnia.
Zadanie dla Ciebie. Czy potrafisz wymienić 5 przykazań kościelnych? Wypisz je w zeszycie, a pierwszy z nich otocz ramką.
Mam nadzieję, że się Tobie to uda. Zapraszam Cię też na kolejną część.